Spółki zajmują się takimi sprawami jak, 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 jak tutaj w Kielcach.
And uh, two companies are dealing with services, meaning
Pomimo tego, że jest niż demograficzny, do nas trafia coraz więcej pacjentów i w ubiegłym roku już osiągnęliśmy liczbę prawie szesnastu tysięcy leczonych dzieci.
Dzisiaj przystępujemy do projektowania. Mamy do czynienia, jak się mieliśmy okazję w prezentacji przekonać, z bardzo dobrą firmą posiadającą kapitalne doświadczenie w przygotowaniu tego typu inwestycji. Bardzo dziękuję i cieszę się, że firma Famet złożyła aplikację i wygrała. Cztery lata i Państwo, pracownicy szpitala, będziecie mogli leczyć nasze dzieci w nowej placówce. Ja się bardzo cieszę, gratuluję wszystkim.
Potrzebna inwestycja, inwestycja przede wszystkim potrzebna dzieciom tego województwa. Jest to również jakieś uhonorowanie Państwa pracy, bo jesteście placówką wiodącą, jesteście placówką, która realizuje bardzo dobrze swój program, macie ogromne tradycje, ale jak sami Państwo widzieliście, w krajach bardziej od nas zaawansowanych cywilizacyjnie wiek życia szpitala to trzydzieści do pięćdziesięciu lat. Czyli Wy już macie dwa obroty tutaj dokonane w tej placówce i wreszcie naprawdę należy powiedzieć, że wystarczy.